Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pani Bożena Szok z Jaworowego Dworu. Bożenko, powiedz nam, czym jest dla Ciebie sukces?
Uch, ja właściwie sukces to pasja. Pasja, sukces to zrealizowanie swoich marzeń, to życie w szczęściu, radości, wokół ludzi, wokół e, pięknych, e, pięknych kobiet, pięknych mężczyzn. No i przy, przypuszczam, że też e, mam sentyment do starych, pięknych rzeczy.
Aha. E, powiedz mi, e, ponieważ realizujesz się prowadząc piękny hotel e, niedaleko Warszawy, Jaworowy Dwór. Powiedz, e, skąd był pomysł, że tego rodzaju działalność rozpoczęłaś?
To zupełny przypadek, coś zawsze w sercu gra. Myślę, że sentymenty do tradycji, do historii. Kiedyś w osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy tendencja wyjazdu była na zachód, my z mężem powróciliśmy z kontraktu ze Szwajcarii, z Anglii. Wszyscy przyjaciele, znajomi bardzo się dziwili, cóż to w ogóle, co my robimy, to chyba nie, niepoważne. Ale tak, zdecydowaliśmy się odrestaurować stary dwór pod Warszawą i no, dom dzieci, to tam, gdzie język polski, gdzie tradycja, gdzieś tam w świecie można sobie powojażować, pobyć, pojeździć, to zawsze przyciąga i zawsze jest ciekawe. Natomiast dom to się organizuje tam, gdzie jest rodzina, gdzie więcej przyjaciół i tam, gdzie język polski. No i tak właściwie duży dom z, ten, z Jaworowego Dworu zrobił się e, pensjonat rodzinnie prowadzony w tej chwili, ale miejsce do organizacji konferencji, do spotkań, również rodzinnych, integracyjnych, dużych pikników rodzinnych, ale i firmowych.
Bożenko, to życzymy Ci, żebyś dalej spełniała swoje marzenia, wielu sukcesów i mamy nadzieję, że nasi telewidzowie odwiedzą Cię w Jaworowym Dworze.
Zapraszam w w w kropka jaworowy dwor kropka p l czterdzieści pięć kilometrów od centrum Warszawy. Zapraszam.
Zapraszamy Państwa. Dziękujemy.
Dziękuję.